Kobieta lat 65, rana kłuta brzucha. Straciła sporo krwi. Ciśnienie 90 na 60.
Co się stało?
Nic mi nie.
Oczywiście, że nic pani nie jest. Całkiem dobrze się pani trzyma. Gdy ostatnim razem dostałem nożem w brzuch, miałem trochę większe problemy, by się wysłowić. Chciałbym również panią pochwalić za nienaganną koszulkę, która nawet po tak wielkiej, jak mówią lekarze, utracie krwi, wygląda jak wyprana w Perwollu. Ile ten fragment filmu trwał? 15 sekund.
Trzeba się porozumieć z prawnikiem. Przycisz to. Tak, jeżeli to jest dla nas korzystne, to pójdziemy na ugodę. Przepraszam bardzo. Powiedziałam, przycisz to. Tak jestem. Cholera jasna.
Gdzie jest babcia? Miała tu być!
Przestań, uspokój się, nie rób cyrku.
Mam cię gdzieś!
Przepraszam bardzo, dzwonię.
Co jest z nimi obojga? Po pierwsze, co gra ten mały? Czy jest jakaś gra na DS-a, która wydaje takie dźwięki?
Z prawnikiem. Przycisz to.
I co jest z matką? Naturalnie mogła wstać, wyjść, porozmawiać przez telefon, skończyć, wrócić i dopiero wtedy opierdolić swojego synka. Swoją drogą nie mogła mu kupić słuchawek. Wiadomo przecież, że dźwięki z głośników konsolki nie dają tak rady, tak jak ten ze słuchawek. No chyba, że grasz na konsolce z dobre i na złe, tu jakość dźwięku zawsze będzie na najwyższym poziomie.
Gdzie jest babcia? Miała tu być!
Oczywiście. Co się stało? Kasper, co się stało? No, co się stało?
Chcę do babci.
Posłuchaj, babcia jest tam, gdzie dzieci nie mogą wchodzić.
W jakim dystrykcie?
Kasper, o czym ty mówisz?
W dystrykcie najwyższego niebezpieczeństwa.
Że co?
W dystrykcie najwyższego niebezpieczeństwa.
Jeszcze raz.
W dystrykcie najwyższego niebezpieczeństwa.
W dystrykcie najwyższego niebezpieczeństwa.
W dystrykcie najwyższego niebezpieczeństwa. W dystrykcie najwyższego niebezpieczeństwa. W dystrykcie
Najwyższego niebezpieczeństwa.
Może mnie pan tam zabrać?
No, jeśli tata pozwoli. Ale tylko na chwilę, bo tam jest naprawdę niebezpiecznie.
Tata, jak było słychać, nie miał nic przeciwko. Śmiałbym wręcz powiedzieć, że bardzo entuzjastycznie wyraził swą aprobatę. Dziękuję, tato.
Co ty tu robisz?
Leczę ludzi.
Mnie nie oszukasz, ja cię znam.
Skąd?
Ty jesteś wielkim magiem z Magic World.
Mam chyba kłopoty ze słuchem. Jeszcze raz.
Ty jesteś wielkim magiem z Magic World.
Dobrym czy złym?
Dobrym dla tych, którzy wygrywają.
To znaczy, że jestem złem dla tych, co przegrywają? Tak, każesz im grać w kiepskich serialach i dajesz konsolkę Nintendo z nieistniejącą na nią grą, którą i tak zabierze mama.
Wczoraj dostałem od ciebie 7 talentów, pamiętasz?
Tak. Oczywiście, że pamiętam. Byłeś naprawdę niezły. Pamiętasz, co zdarzyło się wczoraj?
Zebrałem wielką armię.
I? I co? I tyle? To wszystko? Zebrałeś wielką armię? I nic więcej? To już wszystko? To za to te 7 talentów? Dobry magu dla tych, co wygrywają, zrób coś z tym!
Babciu, babciu, co oni ci zrobili?
Tylko nie wolno!
Babciu!
Co ty wyprawiasz?
Babciu! Przecież masz jeszcze 7 żyć!
Uspokój się! Babcia jest teraz chora, musi odpocząć. Uspokój się! Uspokój się! Uspokój się, spokojnie.
Babciu!
Proszę wyjść, proszę wyjść.
Kasper, uspokój się!
Proszę, Kasper! Proszę opuścić pomieszczenie!
Niech pan bierze psychiatrę.
Wstawaj, przecież jest dzień!
Czekajcie, nie wiem, czy to usłyszeliście.
Niech pan bierze psychiatrę.
Wstawaj, przecież jest dzień!
Wstawaj! Dziś jest dzień? I co? To bardzo interesująca wypowiedź i skłoniła mnie do naprawdę głębokich przemyśleń. Dlaczego miałby ktoś powiedzieć coś takiego? Gdy chcecie kogoś rankiem obudzić, wchodzicie do pokoju i mówicie: wstawaj, już jest jasno, albo obudź się, bo się spóźnisz. Ale wstawaj, dziś jest dzień? Kto tak mówi? Czy myśleliście kiedyś w sposób: to muszę jutro wcześniej wstać, wiecie, jutro dzień jest, jak jest dzień, to zawsze wstaję wcześniej, obudzisz mnie w razie czego, no? Jak nie będzie dnia, to mnie nie budź, no bo po co, jak nie ma dnia.
Chodź, coś ci pokażę. Widzisz ten ekran? Popatrz tutaj. Widzisz?
Co to za gra?
Popatrz na tą kreskę. To jest twoja babcia.
No podobno, jak zapuszczą Jacksona, to celuloid też się i tak kręci.
Muszę ją przeprowadzić do końca gry tak, żeby nie dotknęła ani góry, ani dołu ekranu. Rozumiesz?
A te inne?
Te inne nam tylko przeszkadzają, dlatego potrzebuję twojej pomocy.
A czy na końcu gry babcia wyzdrowieje?
Jasne, że tak. Jasne, że wyzdrowieje. Tylko gra się najlepiej wtedy, kiedy babcia śpi. Dlatego teraz będziemy cichutko
Gra 2011.
Popatrz na tą kreskę. To jest twoja babcia.
Twoja babcia jest linią.
Muszę ją przeprowadzić do końca gry tak, żeby nie dotknęła ani góry, ani dołu ekranu. Rozumiesz?
Nie za nisko. Nie za wysoko.
A te inne?
Te inne nam tylko przeszkadzają, dlatego potrzebuję twojej pomocy.
Stań naprzeciwko największemu przeciwnikowi. Kreska. Już w sklepach.
A tutaj jest centrum dowodzenia. Siadaj.
Kiedy uzdrowisz babcię, przejdziesz do następnego poziomu?
Chciałbym.
Wczoraj nieźle ich rozgromiliśmy, co? Jak przebiłem tego czarnego mieczem. Kurczę, fajnie było.
A co było potem?
Jak dałeś mi dodatkowe talenty?
Tak, dokładnie wtedy.
Skończyła mi się broń, ale w kuchni znalazłem taki fajny nóż.
Nóż.
Został mi już tylko jeden przeciwnik.
I co wtedy zrobiłeś?
Pchnąłem go nożem. Od razu upadł.
A co było potem?
Zacząłem nowy poziom.
To ja już nie wiem, co ten młody gra. Zachowuje się, jakby zagrał w jednego FPS-a za dużo, zaś mówi, że zabrał armię jak w RTS-ach. Dostaje talenty jak w grach RPG, jednak przechodzi do ostatniego bossa, którym okazuje się być Super Mario Bros. Z 7 życiami i twarzą swojej babci, po którym przechodzi do następnego poziomu jak w platformówkach czy FPS-ach. Jaki chory japoński umysł mógł wymyślić podobną grę? Otóż żaden. To kolejny przykład, jak media chcą wcisnąć ludziom pewien zamysł. Zamysł gier, które niszczą chłonną psychikę nastolatków. Dlaczego nigdy przykładowo nie pokażą, jaki wpływ mogą mieć na przykład książki? No i wiesz, Kierwas wycelował, strzelił i taka plama była na ziemi, że normalnie całą Zośkę poniewierał. Albo jak na ludzki umysł wpływają umoralniające familijne seriale, które mają jeszcze gorszy wpływ na dorosłych niż gry na dzieci. Ponieważ w odróżnieniu od nastolatków, dorośli mogą więcej.